Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Kolejny weekend, pora więc na kolejny odcinek z zapowiedziami i nowościami LEGO. Zanim przejdę do zapowiedzi i nowości, to przede wszystkim wielkie dzięki za otwarcie LEGO Store'a w Katowicach, bo było super. Spędziłem kilka dobrych godzin, porozmawialiśmy, porobiliśmy sobie zdjęcia, było fajnie. Ja tam będę regularnie wracał, no bo mam po prostu do sklepu rzut beretem, mam tam jakieś piętnaście kilometrów, więc będę tam na pewno częstym gościem. Mam nadzieję, że będziemy się widzieć tam regularnie. Teraz jeszcze takie, powiedziałbym, mini pasmo reklamowe, bo zaczął się festiwal książek Amitu. I wiecie, ostatnio Wam pokazywałem między innymi te pozycje, ale i całą masę innych. I możecie wygrać wyjazd do Legolandu, więc co roku jest chyba taka akcja, jak dobrze pamiętam. Do dwudziestego drugiego października możecie dokonywać zakupów, potem to rejestrujecie. Do dwudziestego siódmego października macie czas, żeby się zgłosić. No i możecie wygrać między innymi wyjazd do Legolandu dla całej rodziny, ale też i same bilety do Legolandu, no i całkiem sporo klocków. Więc jeśli chcecie sobie coś takiego ogarnąć, a i tak książki od Amitu kupujecie, to ja Wam zostawiam linki po prostu pod filmem i możecie sobie tam wszystko posprawdzać, zobaczyć, jakie są warunki, wymagania i tak dalej, i tak dalej. Ja po prostu jako ambasador wydawnictwa Amit, no muszę Was o tym po prostu poinformować, bo to jest fajna opcja, skoro i tak te zakupy możecie zrobić. Ale dobra, już dość o książkach, przejdźmy do klocków. Choć w książkach też są klocki, więc w sumie jakby nie patrzeć, jest to coś bardzo mocno ze sobą powiązanego. Zacznijmy od rezydencji X-Menów, która ma pojawić się pierwszego listopada. No i ma składać się z trzech tysięcy dziewięćdziesięciu trzech elementów i kosztować tysiąc sześćset złotych katalogowo. Dystrybucja ekskluzywna, czyli dostępność na lego kropka com i w LEGO Store'ach. I co istotne, ma to być zestaw, który będzie typowo modularowy. Oczywiście możemy sobie poszczególne elementy i piętra poodpinać, ale też zainstalować obok innych modularów, bo do tego ten budynek będzie dostosowany. Muszę powiedzieć, że cena jest dość mocno podkręcona, no bo mamy tutaj przelicznik na poziomie pięciuset trzydziestu trzech złotych za tysiąc elementów. Tak mniej więcej, oczywiście zaokrąglając, że tych elementów jest trzy tysiące, a nie trzy tysiące dziewięćdziesiąt trzy. Ja wiem, że to licencja, ale nadal ta cena jest rzeczywiście dość wysoka. Co do figurek, ich jest no niby sporo, ale z drugiej strony nie ma tam jakiegoś też specjalnego szału. No bo możecie sobie zgarnąć tam profesora Charlesa Xaviera, będzie Wolverine, będzie Storm, będzie Cyclops, będzie Gambit, Jean Grey, Iceman, Bishop, Rogue i to wszystko. Więc tutaj można by się pokusić o jeszcze dodatkowe figurki. Będzie też opcja, żeby powalczyć z Sentinelem, więc spoko, złożycie go sobie w formie takiej mniej więcej jak te Marvelowe mechy, on będzie gdzieś takich gabarytów. E, dobra, zakładam, że na głowie dostaniemy nadruk, że tutaj LEGO nie odwali <laughs> kichy, że to nie będzie żadna naklejka. No i tyle, no zastanawiam się, jak to, jak to wygląda, ale tak sobie patrzę, patrzę, patrzę. E, tutaj jeszcze Magneto jest widoczny, e, którego Wam nie wymieniłem i to z gumową pelerynką, więc jak dla mnie zdecydowany plus. No dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądać na żywo. Pewnie się na ten zestaw chętnie skuszę i zobaczymy, co tam się dzieje. Od piętnastego października pojawi się nowe G W P, które będzie dostępne na lego kropka com i w LEGO Store'ach. Pewnie za około dziewięćset złotych będzie można zgarnąć kolejnego miniaturowego modulara, tym razem będzie to piekarnia. No i muszę powiedzieć, że przyzwyczaiłem się już do tych małych modularów. Zresztą domy świata, które pojawiły się na początku, były całkiem przyjemne dla oka. Teraz mamy takie raczej budynki użytkowe, a nie takie, które pozwalają nam na, powiedzmy, lekcję geografii, więc i pewnie po piekarnię sięgnę, będę sobie coś zamawiał, no to też postaram się po prostu wrzucić taką kwotę do koszyka, żeby piekarnię zdobyć. Zakładam, że pewnie zamówię sobie miasteczko Halloween, bo i tak ten zestaw bardzo mi się podoba i w takiej sytuacji to będę miał temat załatwiony, bo dorzucę coś tam za ponad dwadzieścia złotych, spełnię kwotę i zgarnę przy okazji to G W P. Ale to nie wszystkie G W P, bo też ma się pojawić specjalne G W P w LEGO Store w Katowicach, bo będzie to ciężarówka taka dostawcza, zapakowana w ten żółty kartonik, wiecie, jak niektóre limitowane zestawy, choćby taksówka do wieży Avengersów, czyli mamy to takie standardowe żółte opakowanie, gdzie okładką jest instrukcja. No i jeśli chodzi o ten zestaw, to rzekomo mamy go zdobyć za wydanie trzysta dziesięć złotych w dniach od dwudziestego ósmego do trzydziestego pierwszego października, czyli od poniedziałku do czwartku. Postaram się w takim razie wpaść do dwudziestego, tego, tego dwudziestego ósmego października rano do sklepu, żeby sobie to ogarnąć, o ile nie zapomnę. Mam nadzieję, że, że nie zapomnę. No i pytanie, czy to będzie też gdzieś indziej? Nie mam zielonego pojęcia. Podobno ten zestaw był rozdawany na tym otwarciu prasowym. Mnie tam nie było, więc też ciężko mi się jest do tego odnieść. Ale była rezydencja X-Menów. To jeszcze wróćmy na chwilę do zestawów z Marvela, bo pojawi się jeden chyba z najbardziej absurdalnych zestawów na tej licencji w ostatnich latach. Logo Marvela z klocków. Ma e, kosztować około czterysta złotych katalogowo. siedem sześć trzy jeden trzy to jest numer tego zestawu e, i będzie się składał z dziewięciuset trzydziestu jeden elementów. W środku pięć figurek klasycznych postaci z Avengers. Oczywiście mamy tutaj też oznaczenie, że jest to zestaw nawiązujący do Infinity Sagi.
No i w środku znajdziecie Ironmana, Kapitana Amerykę, Thora, Czarną Wdowę i Hulka w formie minifigurki, a nie Big Figa. No i cóż, coś tam się rusza, bo Hulk ma jakiś taki podnośnik, na którym skacze, więc Hulk może mówić Hulk niszczyć, Hulk miażdżyć, ale szczerze mówiąc zastanawiam się, jak to będzie wyglądać. Zestaw ma pojawić się w styczniu przyszłego roku. Pojawi się też kolejna scenka, tym razem będzie to ten pojedynek na lotnisku, gdzie Ant-Man zamienił się w Giant-Mana, więc jest to nawiązanie do Civil War. No i mamy tutaj też trochę figurek, Kapitana Amerykę, mamy Black Panthera, jest Iron Man, jest też Black Widow, jest Falcon, Spider-Man i Wanda Maximoff, więc figurek całkiem sporo. Jeśli chodzi o cenę, to chyba na ten moment jeszcze nie jest znana, ale akurat wygląda to całkiem spoko. Co prawda ten miniaturowy Quinjet jest za bardzo zminiaturyzowany, on już pachnie mi bardziej mikrofighterami ze Star Warsów, ale sama scenka zdecydowanie bardziej mi się podoba niż na przykład scenka z Sandmanem, więc spoko, na ten zestaw czekam. W styczniu mamy też zapowiedziane zestawy z Disneya, będzie to zabawa Vaiany na wyspie, sto siedemdziesiąt pięć klocków za osiemdziesiąt pięć złotych katalogowo. Taka miniaturowa wysepka, gdzie mamy dwie maleńkie laleczki, mamy świnkę, żółwia, zminiaturyzowany katamaran niczym z kalendarza adwentowego. I drugi zestaw, który już znamy, to kajakowa przygoda Vaiany, pięćset dwadzieścia dziewięć klocków za dwieście siedemdziesiąt złotych. To są zestawy, które mnie totalnie nie interesują, które mnie też nie są w stanie czymś przekonać. No okej, tutaj ewentualnie żaglem, ale żagiel pewnie będzie plastikowy, niemateriałowy, więc w sumie ciężko jest mi znaleźć argument, żeby taki zestaw kupić. Musiałoby naprawdę być już totalnie słabo z zestawami, żebym się czymś takim zainteresował, bo wiecie, ja też staram się robić to w ten sposób, że kupuję zestawy i pokazuję w takiej kolejności, jak one mnie najbardziej interesują. Oczywiście czasem, kiedy brakuje czasu, to wtedy wjedzie jakiś brickhead, wjedzie jakiś mały zestaw, który może nie jest bardzo wysoko na mojej liście priorytetów i mojego chcieństwa, ale tak się staram to mniej więcej pozycjonować, więc jeśli zastanawiacie się, czy te zestawy będą na moim kanale, odpowiadam raczej nie, a jeśli będą, to zdecydowanie kiedyś tam i bardzo późno. No a za punkty Insiders możecie odebrać magnes dla fanów LEGO Star Wars. Mnie ten magnes bardzo mocno przypomina zegar Weasleyów, który można było zgarnąć przy okazji premiery Nory. Tyle, że tutaj mamy funkcję magnesu, ale też jest podstawka z takim tłoczonym LEGO Star Wars i sam magnes jest takim klasycznym logo LEGO Star Wars. Wygląda to spoko, można to zgarnąć za dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt punktów, choć te punkty możecie wymienić na mniej więcej siedemdziesiąt pięć złotych przy zakupach, a kupując coś stacjonarnie możecie wykorzystać maksymalną liczbę e, punktów, które macie. Tam nie musicie wtedy wymieniać tych kuponów na dwadzieścia złotych, na osiemdziesiąt i tak dalej, tylko sobie po prostu wymieniacie punkty bezpośrednio na kwotę rabatu. No i to w sumie tyle, więc wyczerpałem informacje dotyczące zapowiedzi. Dawajcie znać, co z tego materiału podoba wam się najbardziej, na co czekacie najmocniej, a na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!